Może poczytamy ją w autobusie, kiedy będziemy jechali na jakiś mecz. Na paradę gejowską przychodzą całe rodziny. Wieczorami uczę jogi.
Właśnie ukazała się Twoja trzecia książka o przewrotnym tytule Ostatnia powieść Marcela. Kim jest Marcel?
Marcel jest pisarzem, który przeżywa właśnie twórczy kryzys. Mężczyzną po 50, któremu nie udały się różne związki, który ma problemy z córką, pamięć o dość traumatycznych przeżyciach z dzieciństwa, która wpływa na jego teraźniejszość. Jest ironiczny, cyniczny, chyba dosyć zabawny. No i w tej książce coś mu się w życiu nagle zmieni pod wpływem pewnego spotkania.
Ostatnia powieść. Jego być może, ale Twoja nie.
Moja nie. To moja trzecia powieść, ale tak naprawdę nie trzecia książka, bo ja czasami zajmuję się też literaturą non-fiction. Nie, nie, to nie będzie moja ostatnia powieść. A dlaczego ostatnia powieść Marcela też nie wyjawię, bo to jest dosyć, to jest taka zagadkowa historia, która się okazuje gdzieś tam pod koniec książki, co się tak naprawdę stało.
O non-fiction za chwilę jeszcze Cię zapytam, ale powiedz mi, co Ci chodzi teraz po głowie, bo wspomniałaś, że jakaś nowa powieść?
A nie, to za wcześnie. Zresztą Marcel, mój bohater, który nie jest jakoś specjalnie do mnie podobny, ale ma kilka takich idiosynkrazji, kilka rzeczy, które rzeczywiście nienawidzi. Jedną z nich jest pytanie o książkę, którą <laughs> w najbliższym czasie chcę napisać. Nie lubię tego pytania, bo jak za wcześnie zacznie się opowiadać, to wtedy znika cała energia. I właściwie później człowiek czuje, że no już nie ma nic do napisania, bo wszystko zostało opowiedziane, także za wcześnie.
Jesteś współautorką książki Szwecja czyta, Polska czyta. Właśnie o czytelnictwie. Tam zestawiasz rynki wydawnicze, pojawiają się różne wywiady i no Polska trochę blado wypada na tle Szwecji.
Tak, no dlatego ta książka powstała. To był mój pomysł, ale książkę zrobiłyśmy razem z Agatą Diduszko-Zyglewską i tak podzieliłyśmy się pracą, że ja prowadziłam rozmowy z ludźmi zajmującymi się promocją czytelnictwa i promocją literatury w Szwecji, a Agata robiła tego typu wywiady w Polsce. I to jest książka, która pokazuje rzeczywiście dwa światy, dwie mentalności i chyba bardzo wyraźnie podkreśla różnicę. No i jest rzeczywiście tak, że przeciętny Szwed czyta 20 minut dziennie, a w Polsce słyszeliśmy to ostatnio wielokrotnie. W tej chwili czyta książki tylko 37% społeczeństwa, także to jest No, jakaś straszliwa zapaść. W Szwecji stosuje się mądre metody, żeby promować czytelnictwo i działa się dosyć szybko. W momencie, w którym jakieś badania wykażą, że jest grupa, która zaczyna mniej czytać, to bardzo szybko zaczyna się robić coś, by to zmienić. I często w nietuzinkowy sposób. Ja często mówię o tym, że jednym z projektów prowadzonych przez Szwedzką Radę Kultury jest taki projekt promocji czytelnictwa wśród młodych chłopców, bo to jest grupa, która czyta coraz mniej, we współpracy z klubami sportowymi i z trenerami, bo oni wychodzą z takiego założenia, że jeżeli młodemu chłopcu bibliotekarka powie, że jak poczyta, to będzie miał bogatsze słownictwo i lepsze stopnie, to prawdopodobnie to nie zrobi na nim specjalnego wrażenia, ale jeżeli jego trener piłki nożnej powie, że ja czytam i to robi na mnie wrażenie i powinieneś przeczytać tę książkę i może poczytamy ją w autobusie, kiedy będziemy jechali na jakiś mecz, to może zadziałać.
Wiem, że planujesz kolejną książkę, reportaż na temat Szwecji i sytuacji społecznej, czyli tych zmian, które teraz właśnie się dokonują.
Tak, to znaczy ja w tej chwili mówię o tym, że to jest taka książka o Szwecji jako pewnej utopii, kraju bardzo pięknych wartości, które w tej chwili w jakiś sposób ulegają pewnym zmianom, ale może nie aż tak dramatycznym, jak mogłoby się w pierwszej chwili wydawać. I Szwecja to jest też kraj, który kojarzy nam się często z takim spokojem, z brakiem jakichś gwałtownych reakcji, a tak naprawdę to jest kraj inżynierii społecznej, w którym bardzo dużo przeprowadza się i przeprowadzało eksperymentów na żywej tkance społeczeństwa, organizmu społecznego, że tak to ujmę. I to będzie książka o tym, w co się w Szwecji wierzy, w co przestaje się wierzyć, jak Szwecja się zmienia, jak wpływa na Szwecję wielokulturowość, która jest dosyć jednak nowym tam zjawiskiem, bo to jest kraj, który był bardzo homogeniczny do lat 40. XX wieku.
Poza pisaniem swoich książek, badaniem Szwedów i czytelnictwa, również jesteś tłumaczką i to takich bardzo poważnych książek.
Tak, to znaczy ja przełożyłam 4 powieści kochanej w Polsce, z czego się cieszę, Majgull Axelsson, która rzeczywiście jest, znaczy to jest przykład bardzo dobrej, głębokiej literatury psychologicznej, która jednocześnie zawsze mówi wiele o różnych społecznych problemach. Też taką książką, z której jestem bardzo dumna, że ją przetłumaczyłam, jest trylogia szwedzkiego autora Jonasa Gardella, która ma dziwny tytuł Nigdy nie ocieraj łez bez rękawiczek. I to jest powieść o AIDS w Szwecji w latach 80., I o tym, jak Szwecja się zmieniała, jak zmieniał się stosunek Szwecji do ludzi LGBT. Opowieść o tym, że Szwecja, którą dzisiaj kojarzymy z tolerancją, w latach 80. była skrajnie nietolerancyjna, do tego stopnia, że tam w niektórych gazetach pojawiały się propozycje, żeby osoby, które są nosicielami HIV, zamykać w takich obozach gdzieś daleko od miast. A myślę, że pozytywem, jak się o tym dzisiaj myśli, jest to, że Szwecja rzeczywiście dzisiaj, w końcu nie tak dużo później, jest jednym z najbardziej tolerancyjnych krajów świata, jeżeli chodzi o stosunek do ludzi LGBT, do małżeństw homoseksualnych. Pride, festiwal Pride jest największym, właściwie taką największym festiwalem kulturalnym w Sztokholmie i na Pride i na paradę gejowską przychodzą całe rodziny, również heteroseksualne, dlatego że to jest po prostu wielka wspólna zabawa. Więc książka Gardella jest niezwykle poruszająca i to jest też piękna książka o miłości, która mam wrażenie, że w Polsce właściwie nie do końca została zauważona i może szkoda, więc radzę, żeby po nią sięgnąć.
Również jestem ciekawa trochę Twojego życia prywatnego, bo na co dzień mieszkasz w Szwecji. Już wiem, że ćwiczysz i trenujesz jogę i trenujesz też, uczysz innych, jak tak, dokładnie, instruktorką.
Jestem nauczycielką jogi, tak.
A jak wygląda w ogóle Twoje życie codzienne?
No moje życie codzienne jest bardzo zdyscyplinowane, chyba że podróżuję. Ostatnio dosyć dużo bywam w Polsce w związku z promocją ostatniej powieści Marcela, ale wtedy, gdy jestem w Sztokholmie, to wstaję bardzo wcześnie rano, z reguły o 6 rano i jadę do miasta, bo mieszkam pod miastem, mieszkam nad jeziorem, w lesie. Więc jadę do centrum miasta na zajęcia jogi mojej nauczycielki, która jest taką słynną nauczycielką, ona się nazywa Laruga Glaser i jest jedną z takich nauczycielek asztangi podróżujących po świecie, a ja mam szczęście, że pomimo tego, że ona jest Amerykanką, to na stałe mieszka w Sztokholmie i tam stale uczy. Potem wracam do domu i piszę. Ewentualnie robię jakiś wywiad, bo w tej chwili przygotowując książkę o Szwecji przeprowadzam bardzo dużo rozmów z różnymi niezwykle ciekawymi ludźmi. A wieczorami uczę jogi. To znaczy nie we wszystkie dni tygodnia, ale uczę w kilku studiach jogi w Sztokholmie. To zresztą moje życie w Szwecji różnie wyglądało, bo ja miałam też taki etap sześcioletni, kiedy byłam dyplomatą, szefową Instytutu Polskiego w Sztokholmie i wtedy zupełnie inaczej wyglądało moje życie. Ale ponieważ moim wielkim marzeniem było, żeby Pisać i przede wszystkim na tym się skupić, to udało mi się stworzyć taką przestrzeń w tej chwili w moim życiu, w którym jest miejsce na to, a joga jest takim bardzo pięknym uzupełnieniem. Ja sama praktykuję jogę od bardzo wielu lat i ona niezwykle dużo mi dała. A od jakiegoś czasu też uczę i to jest bardzo zdrowe, dlatego że człowiek pisząc jest bardzo samotny i spotyka tylko członków swojej rodziny. Więc ja po prostu wieczorami spotykam ludzi, którzy z reguły są bardzo zadowoleni ze spotkania ze mną, bo jak sama wiesz, praktykując jogę, joga ma coś w sobie takiego, że ludzie robią się trochę szczęśliwsi po zajęciach jogi. <laughs>
A w tym wszystkim na pewno też znajdujesz czas na czytanie. Jestem ciekawa, co teraz czytasz.
A teraz czytam trzeci tom genialnej Eleny Ferrante. Uważam, że to jest rewelacyjna książka. A poza tym czytam nowego Domosławskiego. Ja z reguły czytam kilka książek naraz. Także to są moje dwie lektury. Także w tej chwili czytam po polsku, ale ja też mieszam języki i czytam dużo też szwedzkiej literatury i dużo angielskiej w oryginale.